Ach, cóż to był za sezon!
Ale to był sezon. Dokładnie, co to był za sezon? W trakcie ostatniego weekendu został on podsumowany na specjalnym spotkaniu zorganizowanym przez Polski Związek Snookera i Bilarda Angielskiego. Na meetingu o 20 posłuchaliśmy krótkiego przemówienia, rozdane zostały nagrody oraz uwaga, zobaczyliśmy nowe logo PZSiBA. O tym za chwilę. Spotkanie poprowadził wiceprezes związku Piotr Murat w towarzystwie Romualda Lękajtisa, który niedawno dołączył do zarządu i pomaga w rozwoju polskiego snookera. Na specjalnej prezentacji zobaczyliśmy najważniejsze zdjęcia z tego sezonu, przypomniane zostały wybrane turnieje, sukcesy naszych zawodników, w tym ten najważniejszy, czyli złoty medal w Mistrzostwach Europy. Podziękowano sędziom za swój wkład oraz Darkowi i Piotrkowi za obsługę turniejów online i transmisję z meczów. No i właśnie, nowe logo, coś czego zupełnie się nie spodziewałem, ale od przyszłego sezonu to właśnie ten znak firmowy będzie promował związek. Na koniec rozdane zostały należne nagrody. Brawo! Brawo! Oliwier Niziałek, zwycięzca rankingu Pors Junior U12 sezon 2022. Słuchaj, czy jesteś zadowolony z tego sukcesu? Co możesz powiedzieć?
Jestem bardzo zadowolona z tego sukcesu, także tak i też z mojej gry. W następnym roku dalej będę grał w Porsach i będę walczył o awans do rankingu 1L, do 1LS.
Słuchaj, powodzonka ci życzę. Dziękuję bardzo. Gratulacje. Sebastian Milewski, zwycięzca rankingu Pors Junior U18. Seba, zadowolony jesteś z wyniku?
No, myślę, że ogólnie jestem bardzo zadowolony, nie tylko z wyniku, jak i z całego sezonu. Jednak osiągnąłem, mam wrażenie, duży progres i myślę, że mogę bardzo pozytywnie spojrzeć w następny sezon, w którym zagram w top 16.
Czy czujesz się zmotywowany do tego, żeby trenować?
W zupełności tak, jednak uwielbiam trenować, turnieje też spoko się gra, także na pewno zdecydowanie będę trenować i chcę jak najlepiej się pokazać w przyszłym sezonie.
Super, powodzenia ci życzę. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Powiat Nowotomyski.
Marcin Karłyk, zwycięzca rankingu Pors sezon 2022. Trzymaj.
Dzięki.
Słuchaj, gratuluję sukcesu. Co możesz powiedzieć o swojej grze?
Och, gra pozostawia wiele do życzenia. Udało się awansować do pierwszej LS i to będzie taki sprawdzian największy w mojej dotychczasowej przygodzie ze snookerem, bo nie można tego nazwać karierą, ale przygodzie ze snookerem. No, cieszę się z tego pierwszego miejsca.
Było to wiele wyrzeczeń też troszkę, też rodzinnych, też innych, że tak powiem, ale udało się i jestem z tego mega dumny. To jest moje największe osiągnięcie jak dotychczas.
Super. Gratuluję ci bardzo.
Dzięki bardzo.
Dzięki. Kinga Pietrzak, zwyciężczyni rankingu PORS Kobiet sezon 2022. Trzymaj mikrofon. Co masz powiedzieć o tym sukcesie? Gratuluję po pierwsze.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Jak ci się grało w tym sezonie, powiedz?
Grało mi się dobrze, no wcześniej nigdy tak dobrego sezonu nie miałam, ale też nie było tylu treningów i tyle pracy włożonej, więc cieszę się, że po prostu to zaprocentowało tym rankingiem.
Czy to cię motywuje do większych treningów? Jakie masz teraz cele, plany?
No myślę, że na pewno motywuje.
Podbijasz Europę?
To nie dodawajmy sobie, ale no gram dalej, zaczyna mi to sprawiać coraz większą przyjemność, więc no nie planuję odchodzić od treningów, tylko dalej działać.
Poszedł! Środka.
Nareszcie ktoś grubszy ode mnie. Dali, to wziąłem.
Sylwester Szumer, zwycięzca rankingu Polskiej Ligi Snookera 1 LS. Proszę, trzymaj mikrofon. Co możesz powiedzieć o tym swoim sukcesie?
Sukces? Sukces. Mogło być lepiej? Nie, w sumie nie mogło być lepiej. Pierwsze miejsce rzutem na taśmę udało się. Do pierwszej ligi dostałem się z dziką kartą. No i obroniłem się. Awansowałem do topki. Jest dobrze.
I jak oceniasz swoje szanse w top 16?
Po dzisiejszym Pucharze Polski, gdzie już awansowałem do półfinału, czuję się coraz pewniej.
Dobra, słuchaj, mam nadzieję, że cię w grupie nie trafię nigdy. Dzięki.
To mi się podoba.
Antoni Kowalski, zwycięzca rankingu Polskiej Ligi Snookera Top 16 sezon 2022. Słuchaj, co możesz powiedzieć o swoim sukcesie?
Na pewno super było utrzymać formę przez cały sezon, nie tylko przez jeden, dwa eventy, ale jak dla mnie to nie jest takie jakby trofeum za bycie najlepszym w Polsce, muszę to dołożyć jeszcze mistrzostwem polskim otwartym, żeby być najlepszym.
Czy nie uważasz, że powinieneś zostać zbanowany na przyszły sezon? Już tylko powinniśmy cię wysłać do main touru, <laughs> czy powinieneś grać w następnym sezonie?
Sam będę się o to starał.
<laughs> Czyli co, życzę ci sukcesu, żebyś nie grał w przyszłym roku w top 16. Dzięki.
Dziękuję.
Ze mną Piotr Murat, wicemistrz, nie wicemistrz, wiceprezes.
Wicemistrz.
Jeszcze raz. Ze mną Piotr Murat, wiceprezes Polskiego Związku. Słuchaj Piotrze, jakbyś mógł podsumować w paru zdaniach ten sezon, który się teoretycznie kończy po Pucharze Polski, bo Mistrzostwa Polski, które zaraz będą, otworzą nam nowy sezon. To jakbyś mógł podsumować ten sezon?
Bardzo długi sezon, wyczerpujący. Tak jak wczoraj powiedzieliśmy na gali, Podsumowujący sezon, 92 turnieje w roku we wszystkich kategoriach. To jest robi wrażenie, tak.
Robi wrażenie.
Było fajnie, było bardzo kilka fajnych, ciekawych wyników. 4 medale mistrzowskie, tak? Tak szybko licząc. Mistrzostwo Europy drużynowe. No to jest bardzo ważny element w sporcie, żeby były te tytuły mistrzowskie dla organizacji.
Słuchaj, dużo dobrego się dzieje, bo tak z moich obserwacji coraz więcej tych wydarzeń w studiu telewizyjnym. Dodatkowo kobiecy snooker według mnie trochę kwitnie, bo jest dużo tych turniejów, fajna rywalizacja tam się utworzyła. Turnieje dla juniorów, top 16 tutaj tak stabilnie, słuchaj. Co jeszcze ewentualnie można by było zrobić, żeby jakby lepiej się grało w tego snookera w Polsce? Jakie macie plany jako związek, zarząd?
A dziękuję, że zauważyliście <laughs> ten drobny ruch w interesie. No dzieje się, dzieje się, aczkolwiek okoliczności, które są wokół sportu generalnie nie sprzyjają do jakichś dobrych, do jakichś takich fajnych planów rozwojowych. No wiadomo, finanse są tutaj główną barierą, a sytuacja, jaka jest teraz, najpierw pandemia, a później ten kryzys związany z sytuacją międzynarodową, no nie napawia do optymizmu, aczkolwiek są małe, małe takie światełka w tunelu, między innymi współpraca z dużą grupą Orlen, która wspiera nas już trzeci raz przy organizacji Mistrzostw Polski. Dołożyliśmy jeszcze telewizyjnego shootouta, który fajnie się chyba oglądał. Mamy kilka ciekawych produktów, które możemy zaoferować, wysoki poziom sportowy zawodników. Trzeba tylko nam troszeczkę pomóc.
Słuchaj, jak powiedziałeś o Orlenie, to w takim razie życzę ci dużo sosu, ale nie tego sosu do hot doga na Orlenie, tylko pieniędzy od sponsorów. Także dziękuję ci bardzo i powodzenia.
Dziękuję.